Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Jest to nowy odcinek z jakże nowej serii, która będzie się najprawdopodobniej nazywała, bo w sumie jeszcze nie wiem jakiej nazwy, ale najprawdopodobniej będzie się nazywała Mini Poradniki do Windowsa. Będzie to seria, w której będę pokazywał wam bardzo malutkie takie ciekawostki, poradniki do systemu operacyjnego Windows, które będą wam ułatwiały korzystanie z niego i będzie się wiele wam przyjemniej z niego korzystało i nie tylko korzystało, ale też żeby wasz Windows zmienił troszeczkę wygląd. Oczywiście będę pracował na najnowszej wersji Windowsa, czyli Windowsa 10, a w dzisiejszym odcinku, jak tytuł lub miniaturka pokazuje, dziś pokażę wam, jak zmienić kolor na po prostu pasku zadań i po prostu, żeby kolor był jaki chcecie, czyli taki jak na przykład w kolorach tęczy typu czerwony, żółty, pokroju zielonego, czy choćby granatowego, więc zapraszam do oglądania. Jeszcze przed odcinkiem dziękuję za wbicie 65 subskrybentów, jest to dla mnie naprawdę niesamowita ilość. Jeszcze zachęcam do Instagrama, którego macie w opisie, a w skrócie nazywamy się FIJX_YouTube, wszystko razem, wszystko z dużej. Ok, więc na początku gdzie musimy wejść, to wchodzimy standardowo w pasek startowy, czyli w start. W lewym dolnym rogu jest coś takiego jak start i my to sobie klikamy, a jeśli tego nie możecie znaleźć na klawiaturze, macie po prostu takie, na pewno na klawiaturze macie takie ikonkę okienka i sobie to standardowo klikam. Ok, i teraz mamy tutaj, pokazuje nam się po prostu takie 5 ikonek i my wchodzimy w kółko zębate, bo to nas najbardziej interesuje. Ok, więc już sobie na spokojnie wchodzimy i klikają nam się standardowo ustawienia. I tu mamy po prostu dużo fajnych rzeczy typu pokroju systemu, urządzeń, telefonu, sieci internetowej, personalizacji aplikacji, graniu, prywatności, czasu języka, konta, ułatwienia dostępu, wyszukiwanie, aktualizacja i zabezpieczenia. Nas interesuje jedna, czyli oczywiście, że personalizacja, tło, ekran, blokady oraz kolory. Klikamy w to. I tutaj nam pokazuje się tło, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj musimy się skupić na kolorach. Tutaj, jak widzicie, są kolory. Tu też jest ekran blokady, kompozycje, czcionki, start i pasek zadań, ale to wszystko będzie w następnych odcinkach, które już niebawem. Ok, wchodzimy sobie w po prostu zakładkę kolory, klikamy sobie standardowo i tu mamy już całe nasze pole do popisu. Ok, jak widzicie, tutaj mój kolor jest fioletowy, dlatego tutaj wszystko pokazuje się, jak to będzie wyglądało, czyli to jest wszystko fioletowe, ale my sobie zmienimy i trochę pobawimy się tym takim edytorem, czy jak to tak mogę nazwać. Więc tutaj, jak widzicie, mam taką całą paletę i tu mam kilka kolorów, które testowałem przed odcinkiem. Różowy, zielony, niebieski, taki jasno-niebieski, jak tu pisze piana morska i taki po prostu taki szarawy, taki ciemno-szarawy. Ok, i tu mam taką małą paletkę kolorów, które kolory systemu Windows, które Windows nam dał, takie jakby takie podstawowe, nie podstawowe, tylko takie kolory, które po prostu Windows najbardziej po prostu najbardziej będzie chciał dać do swoich pasków zadań i w ogóle. O co w tym chodzi, bo wiem, że mówię trochę niezrozumiale. Chodzi w tym o to, że jak dacie te kolory, to największe prawdopodobieństwo jest po prostu tego, że Windows je zaakceptuje. A jak ustawimy sobie swoje kolory, bo tu mam też kolor niestandardowy, to prawdopodobnie, że Windows tego nie zaakceptuje. Jak? Już wam mówię, chcemy dać kolor czarny, to niestety, że go po prostu nie damy, ponieważ tutaj mamy taką wiadomość, że ten kolor nie jest obsługiwany. Czyli jak damy gotowe, to po prostu będzie ten kolor czarny, ale taki bardzo mdły ten czarny, więc po prostu on jakby będzie, ale go nie będzie. Widzicie, o co chodzi? Jest taki szarawy kolor, nie ma czarnego. Czarnego koloru na pewno nie ma. Więc będzie taki szarawy kolor. Ok, ale dajmy na to, że chcemy sobie ustawić jakiś kolor, który chcemy. Dajmy na to, że zielony. No to sobie ustawiamy standardowo zielony. Taki o, nie wiem, taki o gdzieś. Tu musimy sobie serio trochę po prostu się pobawić, ale jak tutaj piszę, że ten kolor nie jest obsługiwany, to wychodzimy, klikamy sobie standardowo anuluj i tu mamy paletkę kolorów i wybieramy sobie zielony. Dajmy na to, że wybierzemy sobie ten zielony i tu nam się wszystko fajnie ustawiło na kolor zielony. Ale jakimś cudem tego nie będziemy mieli, to schodzimy trochę na dół i tu mamy takie dwie ważne ikonki: menu start, pasek zadań i centrum akcji. Jeśli to odbezpieczymy, to po prostu to wszystko tutaj będzie czarne. Czarne chodzi w tym o to, że tu będzie po prostu wszystko na kolorze czarnym, ostatnim kolorze, który ostatnio wybieraliśmy. Więc okej, ale tutaj mamy paski tytułu i obramowanie okien. O co w tym chodzi? Chodzi w tym o to, że jak widzicie tutaj wszystko jest po prostu, przepraszam, jeśli słyszeliście takie dzyń, bo to mi przyszło z aplikacji. Tutaj mamy taki, jak widzicie, prostokącik i tu też po prostu mamy taki prostokącik i on jest, jak widzicie, koloru zielonego i właśnie o to w tym chodzi. Też chodzi generalnie o <laughs> po prostu takie jakby tutaj literki, ale my sobie po prostu będziemy używać dwóch jakby po prostu ustawień, bo dla mnie one są po prostu wiele lepsze. Jeśli ktoś chce mieć tylko jedno, to niech to po prostu sobie włączy i już ma gotową całą robotę ze sobą. Ok, ale my sobie włączymy tutaj. No i dajmy na to, że takie nam się coś podoba. Ok, ale ja sobie ustawię według moich po prostu zaleceń, znaczy zaleceń, według moich preferencji jest to najlepszy kolor czerwony, który jest według mnie najbardziej kompaktowy, dlatego że mam laptopa troszeczkę czerwonego, czarnego, mam tapetę taką podchodzącą pod to i to wszystko będzie fajnie działać. Ok, tutaj mamy coś zupełnie innego, a chodzi w tym o efekty przeźroczystości. Tutaj, jak widzicie, po prostu mamy coś takiego jak efekty przeźroczystości. Chodzi w tym o to, że po prostu, przepraszam, tutaj sobie tak trochę odfajkowałem to. Efekty przeźroczystości to chodzi w tym o to, że po prostu jak to klikniemy, To te rzeczy, jak widzicie, tu jest pasek tutaj, o wszystko, widzicie ten pasek tutaj? O, on się jest to taki troszeczkę taki mdławy, tak samo jeśli chodzi tutaj, jest taki trochę taki mdławy czerwony, ale jeśli się taki krwisty czerwony, taki jak krew albo zielony, taka po prostu czysta zieleń, to po prostu klikamy sobie wyłączone. I to wszystko jest, jak widzicie, pięknie zrobione. Jeśli to włączymy, to to po prostu będzie takie mdławe. Tak samo tutaj. Więc ja polecam to sobie wyłączyć, ale jeśli jesteś osobą, która chce mieć to włączone, to naprawdę bez problemu i po prostu możesz sobie to włączyć, bo to naprawdę jest fajne, jeśli macie też jakąś fajną tapetę. Ja też nie mam zbytnio fajnych tapet. Będzie też generalnie odcinek o tym, jak zrobić animowane tapety i skąd je brać, bo naprawdę takie można zrobić, tylko trzeba się trochę natrudzić, ale to wszystko w swoim czasie. Tu mamy generalnie wymyśl domyślny tryb aplikacji. Chodzi w tym o to, że jak damy sobie na tryb jasny, to będzie to tryb jasny. Pewnie macie telefon z Androidem bądź z iOS-em i tam są takie tryby jasny lub ciemny, które zmieniają nam zupełnie stylistykę telefonu. Tak samo jest w Windowsie. Jak damy na tryb ciemny, to tu wszystko, co widzicie, będzie w kolorze ciemnym. Tutaj tego nie będzie widać, ale kochani, jak włączymy sobie jakiś folder, to on będzie, kochani, <laughs> w kolorze ciemnym. To wszystko będzie w kolorze ciemnym. Czy jest to fajne? Jest to fajne, ale ja tego nie lubię, dlatego że jestem już starym użytkownikiem Windowsa i ja generalnie jestem przyzwyczajony do Windowsa po prostu białego. Jeśli ktoś preferuje ciemny, żeby mu się na przykład mniej oczy męczyły czy coś, to naprawdę niech sobie takie coś ustawi, bo to naprawdę, naprawdę po prostu bardzo, bardzo, po prostu o wiele też mniej męczy oczy. Więc po prostu ja polecam sobie standardowo, ja preferuję, moje preferencje są na kolor jasny, czyli na właśnie kolor jasny. Ok, i tutaj generalnie mamy coś takiego. No i mi się wydaje, że to by było na tyle. Tutaj właśnie pokazałem wam, jak po prostu wszystko tak prosto sobie ustawić. To taki pierwszy, taki może i prymitywny odcinek. Oczywiście możemy sobie zmienić, jaki kolor tylko chcemy. Też możemy takie, powiem wam, że te kolory bardziej mi się kojarzą z brukiem lub takie kolory nieciekawe. No, ile ludzi, tyle opinii. Bardzo też fajne są właśnie takie kolory, które teraz widzicie, albo też są bardzo fajne, bardzo mi się podoba też kolor fioletowy, ale ja oczywiście standardowo kolor czerwony. Ok, więc pamiętajcie, że jeśli na przykład znajdzie was ochota na zmienienie tego, to nic prostszego. Wchodzicie sobie tutaj standardowo w ustawienia, personalizacja. Teraz powiem tak bardzo szybko to, kolory i tutaj sobie możemy wszystko już spokojnie dostosować. Pamiętajcie, jak wam tutaj to nie będzie wyskakiwać, to bardzo prawdopodobne, że musicie sobie odfajkować to.
Znaczy zafajkować, czyli po prostu zabezpieczyć, żeby to było tak jakby ptaszek namalowany tutaj i tutaj. Ok, więc mi się wydaje, że to było już na tyle w tym odcinku. To jest pierwszy odcinek z nowej serii mini poradniki do Windowsa, więc widzimy się prawdopodobnie jutro w walentynki. Zapraszam na mojego Instagrama FIJX_YouTube, zapraszam na mojego TikToka, na którym nic nie nagrywam, ale zapraszam, naprawdę zapraszam. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia, no i cześć.